Witam was z tej strony Yeti. W dzisiejszym odcinku zagramy Call of Duty Modern Warfare 3 kooperację z moim kolegą.
Asystentem siema.
Tak, to jest mój asystent. Znaczy no, taki ziom, taki nygo. Wiecie o co kaman. Dobra, możemy zaczynać. To będzie dosyć ciekawa seria, ponieważ będziemy robić misję. To jest nowa rzecz na moim kanale. Możecie się spodziewać więcej serii, nie tylko z Call of Duty Modern Warfare 3, lecz może pojawić się seria z GTA 5, z Call of Duty Black Ops i wkroczy do nas nowa gra Minecraft.
Wow. Yeah, motherfucker. A.
Ała!
No za łeb. Trzeba uważać.
Jestem hardcorem!
Ej, od tyłu! Ej, nie zabiłem żadnego od tyłu. Headshota wystarczy.
Co za gnój!
Ty też?
No ale... <laughs> Żebyś to widział, nie?
Dobra, to robię.
Zginiesz!
To jest moje.
Ała! Odsuń się, bo nie mogę się cofnąć!
Ląduję.
<laughs> Dziękuję. Jestem hardcorem.
Mam apteczka.
Sorry. O shit!
Dan, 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 dan.
No, parabam. Dobra, odsuwaj się. 3. Dobra.
Lecę.
No to wio.
Yeah.
Ja prawą.
Za tobą! Yeah.
Uaa.
Aha! Tylko trochę, tylko chciałem tak efektywnie z noża.
No nic nie widzę. Ej, to było...
Bo to przybiegłeś do nich. Dawaj, dawaj. Idziemy.
What? Ej!
What?
<laughs> O co chodzi? Ej, tu jest uwięź.
Ej, Glaki padła i zabiłeś wszystkich. Nie, uwięź.
Już.
Aha! <laughs>
<laughs> Okej.
Jaki fail.
Okej, to możemy zagrać następną misję.
Jaki fail, o lol.
<laughs> To było dobre. W każdym jednorazowym odcinku znajdzie się 5 misji. Misja numer 2. Nad reaktorem. Poziom normalny. Nie dopuść do stopienia reaktora rosyjskiego okrętu podwodnego. Aż mi się Czarnobyl skojarzył. Okręt podwodny. To będzie ciekawe. Albo samolotem, albo helikopterem może będziemy. Założę się. Skoro na wodzie, to musi coś być z tego.
Te misje będą coraz tak, dłuższe, więc spokojnie.
O! Czyli mamy do wyboru MP7 lub co to jest za broń?
Tam
AA-12 to jest shotgun. Ja prawą! Nie strzelaj do mnie!
Tu jest.
What?
Aha, to taka jest mocno strasznie. Dobra.
<gasps> Rozbrajanie termitu! Ja pierwszy!
No to złazimy. Ja chcę pierwszy. Ja chcę pierwszy.
Okej. Ej! Okej.
Ej.
Jestem hardcorem. Wow! Tu są te nuby z laserami.
Leć.
Już? Wszyscy?
A.
Co to było?
Gdzie schody? Aha. Nie ma, dobra.
Ty idź do wyjścia, ja ich tu wszystkich zgarnę już.
Okej, wyszedł mi tam. Przez mordę. Ja ci czarnuch dadzą czarno. No.
Co?
Wow.
Też zginąłeś? Dobra, to było piękne.
Czekaj, ja coś zobaczę.
Ale dawaj jeszcze raz, dawaj jeszcze raz, dawaj jeszcze raz, dawaj jeszcze raz.
<laughs> No nie? O lol.
Dziękuję. Dobra, to był fail. Zdarza się. O jeny, jeny, to będzie dość ciekawe. Naprawdę. Chociaż to jest poziom normalny, to jest dla mnie bardzo trudny poziom. Bo ja jestem taki... nie umiem grać na poziomie trudnym. Ale z ciebie mózg, nie?
Wow.
Nie musiałeś mnie zabijać z noża, wiesz? Tyle ci powiem.
Ale ty jesteś głupi, nie? Mam ci jebnąć z tego?
Spektra.
Oj, mam noktowizor! Ło!
Tylko ja mam tego spektra. Ja chcę. Ty znowu. Ja chcę pierwszy.
Yeah!
O kurde.
Gdzie ja idę? Ja idę prawą, albo nie da się.
Ja też
Ej, tu jest jeszcze jakiś jeden frajer.
Walnął mnie kulą. Szkoda, że później pójdę i tak szybko życie idzie. A z tobą jest.
No shit, no kurde blaszka.
Czekaj, ja od góry najwyżej wejdę.
No od góry, jasne, jak zaraz zginę.
Masz ile czasu?
5 sekund. Ale ci się udało. A, z noża ci! No jasne! I <laughs> musiał stamtąd. Okej. No fuck! Zaraz się wkurzę. Dziękuję.
Aha! I się poświęciłem dla ciebie.
Ale zabiłem ich z noża. Nie, idę z shotgunem, stary.
Nie jest shotgun. A nie, strzelba.
No to strzelba, oj tam, oj tam.
You're nearing the reactor. Watch your back.
What, ile ich tam jest?
O. Czuję, że teraz będzie kłopot.
No czemu wszyscy do mnie idą? Nie strzelaj do mnie, kurde blaszka.
Dwa,
Your radiation dose levels are high. Time is critical.
You can Red Dead, Red Dead, Red O.
Good work, Trident 1. Rendezvous with your teammates and get out of there.
Nie. Nie no. Ej, pan. O, o.
Your area is hot, Trident 1. Move.
O! Potrójne zabicie.
Okej, MK7 i...
We have you on ISR. You have multiple craft converging on your location.
Ja już jestem na zewnątrz.
Nie. Ty lewo, ja prawo.
Ja za tu stary noktowizor załączyłem.
Ja też. A, no i co? No. Tak. U mnie nikt.
Yo, ziom, już tu leci, patrz.
Gościu.
You're in position, Trident 1. Ready when you are. Mission accomplished.
Yeah!
Nie. Sorry za faile, nie? Ale wiecie.
Okej, to możemy jechać na następną misję. O, atak i odwrót, to jest trudne. A wiecie dlaczego? Bo tu jest pustynia. I tam chodzi gość do helikoptera. Więc wiem, że to jest trudne. Jo, coś mi się jakoś długo ładuje. O, czekaj chwileczkę.
Get ready. Hitman 2, you are approved to engage those targets.
Jaki celownik, Boże.
Okej. Dobra, jestem ziom. To jedziemy, panowie. A, mam UMP. Nie, mam MP. Idziemy.
My mamy MP5 i Akomowa.
Czemu zaczynamy od tego miejsca?
Enemy forces heading your way.
Aha, czyli omijamy tą pierwszą fazę, tak? Okej, to jedziemy na hardcora, nie? Jak to nie?
Tak.
Czym więcej killi, tym lepiej.
Jedź na hardcora, ja ci będę ratował, jakby co.
Lepszy poziom będzie.
Team large enemy your location.
Siema.
Release.
Ukradnę ci AK-47. Yeah.
Złodziej, złodziej.
What? Gdzie on jest? Siema. Przeładuję sobie dla pewności. A, oni jeszcze helikopter mają. No kurde, no skąd mnie atakuje? O! Tu jesteś. Powiedz, że jesteś gdzieś w środku.
Nie jestem.
No chyba nie.
Dlaczego?
Chwila. No helikoptery! Da się je jakoś rozwalić. Jednego rozwaliłem.
No nie. A ty uderzyłem.
No kurde. Dobra, idę po ciebie.
Dobra, i spierdzielamy. No.
Aha, trzeba iść do góry.
Ja będę ich Dragunowa albo... Za mną był! A nie to ty. Ej, au.
All confirmed. One more to go.
Ja skaczę za gościem po dachach, nie? No, zgiń w końcu!
Nice work. You're clear to proceed.
Okej.
No jaka dobitka. Masz jakiś karabin szturmowy?
Nie, mam tylko MP5.
Dropping a task force to your location. Stand by. Enemy Little Bird incoming.
Ej, odwróć się! Fuck.
Dragunow. O, shit.
Jasne, helikopter!
Ja się chowam do tego. No. Nie masz Dragunowa, nie? Ej, chodź na mnie, dawaj.
Osłaniam cię. <laughs>
Ej, fajnie ten Dragunow, lol.
Teraz ty mnie osłaniaj, przeładowuję.
Się wykluczył, o lol.
Ale ich wszystkich zniszczyliśmy.
Co? <laughs> No nie?
Ej, chyba trzeba będzie rozwalić ten helikopter.
Ale... Ej, uważaj. Helikopter. Trafiłem go przez dym. <laughs>
Wow, ja myślałem, że ci heada strzeliłem. <laughs> Tak to wyglądało dziwnie. <laughs> Jo, niego.
No.
Dobra, jeszcze jedną misję zrobimy.
Więc wiecie.
Okej.
O, to jest to. Fajnie wygląda.
Toksyczny raj. Toxic raj. Ojej, to będzie troszeczkę długie, coś mi się tak wydaje. Bo toksyczni mi się kojarzą z tym, o, skorzystaj z pancerzu typu Kolos, aby pobrać próbki zabójczego środka chemicznego, porażającego nerwy. No, dokładnie. Czyli będziemy tym dużym gościem, takim w ubraniu fajnym, z fajnymi brońmi maszynowymi. CK. Tak, CKM. CKM. Ojej. Oczywiście, jeśli chcecie z nami zagrać,
Metal 04, the chemical attack is over, but we still need proof of contamination.
O! A, widzę hardcora.
Grab some samples of the agent and return to HQ.
nazwy będą w opisie jeszcze.
Będzie spokojny.
Dobra.
Nie mają tam.
Metal 04, enemies are throwing air support markers. Steer clear.
Walę to! Jestem hardcorem.
Wow.
Coś się chyba wkurzyli.
<laughs>
Sample retrieved.
Dobra, dawaj, od razu idziemy. Chodź szybko, będą się tam respić fajnie.
No No chuj, jak ci dał.
No nie, stary, wszystko na mnie spadło. O ja pizgam, ile tego tu poszło na mnie. Dobra, dawaj. No znowu!
Jestem już? Cześć, koniu.
Aha, okej.
Ej, ukradłem jedną rzecz na PS3. A ukradłem ten. No? Tam PP9 2.
Dzięki.
Tego chuja pieniędzy. No i? Co robisz?
Sample is good, Metal 04. Metal 04, 3 more samples remain.
Ej, małpa. Oj, tak małpa ode mnie, sorry.
Stary! Bazuka dokładnie koło oka mi przeleciała.
Au! To jest bozuki. Czekaj, ja mam China Lake'a. Dobra, zabiję tego chyba. Jak to leci. Lecz.
Wiesz co, patrz to! Walcie się!
Co jest?
Wow, ile killi fajnie poszło.
A wiem. Dobra.
Ale on przeżył, o Boże.
Ej, tu masz amunicję.
O.
Ej, biegną na mnie!
Sample retrieved. Two to go.
Mam. O dobra,
Repeat, two more samples remain.
Dobra, ja nie słyszę. Fajnie.
Fuck!
5. Ty, jeszcze żyję.
Dobra, zabiłem go. No odsuń się. Ja sobie amunicję wezmę. Dobra.
Ja też już wziąłem. Dobra. Okej. Już mam albo aha, dobra.
Coś tu cicho.
To ja górę biorę.
Okej. Jezu!
Sample is good, Metal 04.
Patrz to! Jak ich stroluję, stary. <laughs>
Au, dostałem.
Ale jaki troll, stary! Cały samolot rozwaliłem. <laughs> Nie wierzę, samolot im rozwalił. Jakie trollololo. <laughs> Dobra. Kamper! Z bazuką! Żyję!
O, nie moje. Czekaj, ja mam pomysł.
Sample retrieved. Metal 04 samples have been collected at all sites. Vulture 2-2 is inbound for exfil.
Boże!
Już po was, już po was. Ty, czekaj chwilę. O. Czekaj. Czekaj.
Evac is ready. Get to the rooftop.
Czekaj. Będzie ci łatwiej.
That's the way it's done.
Dobra, to by było chyba wszystko na tyle.
Dobra, to.
No, to dziękuję za obejrzenie mojego filmika. Pozdrawiam, polecam Yeti.
No, narka.